Witajcie. Rozpoczynając pracę z programowaniem, niemal od razu napotkacie na termin biblioteka, jak również w dalszej edukacji na termin silnik. Te terminy chciałbym dzisiaj omówić i wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi. Zapraszam. Rozpoczynając naukę programowania w jakimkolwiek języku, kiedy już przebrniemy przez te wszystkie początkowe ify, fory, typy zmiennych, jakieś proste funkcje, to rozwiązując pewne problemy odkryjemy, że to, co komputer powinien w zasadzie zrobić szybko dla nas i za nas, na przykład posortować coś, wymaga dużego zaangażowania. Otóż języki programowania same w sobie, gdybyśmy się skupili tylko na tych takich bardzo podstawowych narzędziach, to w zasadzie byłaby sztuka dla sztuki, bo one są fajne, można się pobawić, zobaczyć, jak działa pętla, coś wyświetlić i tak dalej, ale to nie przyspiesza pracy i tak naprawdę zastanawiamy się, no dobrze, ale jak to ma się do środowiska graficznego, do wszystkich jakichś aplikacji, o nawet takich, na które tu teraz patrzymy, że można sobie jakieś przyciski kliknąć, jakąś ikonkę, albo nawet tak banalny problem. Mam jakiś zbiór, o taki o 2, 7, 5, 1, no i muszę go posortować. Są gotowe funkcje, które takie coś sortują, ale z tych podstawowych elementów, które uczymy się, kiedy język poznajemy, no nie da się tego tak po prostu posortować. Trzeba siedzieć i wymyślić jakąś metodę sortowania albo sprawdzić algorytmy sortujące w internecie i zaimplementować je samodzielnie. No mówiąc krótko, gdybyśmy chcieli korzystać tylko z tych podstawowych cegiełek, strasznie byśmy się namęczyli i musieli wyważać już otwarte od dawna drzwi. No właśnie, tu z pomocą przychodzą biblioteki. Gdybyśmy chcieli pisać wszystko tymi prostymi instrukcjami, które gdzieś tam są w rdzeniu, w tym jądrze każdego języka, to byśmy się po prostu zaciukali. Tymczasem już twórcy nawet języka zazwyczaj dostarczają nam jakieś takie standardowe biblioteki, czyli takie standardowe, gotowe rozwiązania. Możemy myśleć o bibliotekach jako pewnym rodzaju takiego wsparcia, pełnego gotowych rozwiązań. W jednym z kursów wyjaśniałem to mniej więcej tak, że jeżeli wyobrazimy sobie warsztat samochodowy, w którym już mamy kilka podstawowych narzędzi w takim warsztacie, jakąś tam wkrętarkę, jakąś tam pompkę do opon i tak dalej, to w pewnym momencie okazuje się, że fajnie, do paru podstawowych czynności to wystarcza, ale pusty ten warsztat. Idziemy więc do sklepu i kupujemy jakiś specjalny zestaw, nie wiem, do naprawy silnika. Nie znam się zbytnio na tym, ale powiedzmy, do jakiegoś podnoszenia i zdejmowania opon. Później przebudowujemy warsztat, dodajemy jakiś kanał, żeby można było pod samochód zajrzeć. Mówiąc krótko, dorzucamy do tego warsztatu kolejne jakieś funkcjonalności, ale to nie są takie funkcjonalności, które muszę robić od początku. Ja nie muszę wymyślać jakiegoś lewarka, prawda? Ja mogę go po prostu pójść, kupić i tylko używać. Nie muszę się zastanawiać, jak on powstał. No i właśnie w podobny sposób trzeba myśleć o bibliotece, jako o takim sposobie wstrzyknięcia do mojego przyszłego programu gotowych rozwiązań, które ktoś inny już zaprojektował. Jedyna trudność będzie polegała na tym, żeby nauczyć się, co takiego jest w tej bibliotece, jak tego używać, ale jest to o wiele szybsze i o wiele przyjemniejsze niż projektować te wszystkie narzędzia samodzielnie od początku. I tak oto na przykład w takim Pythonie będziemy słowem import importowali różne biblioteki. W C czy w C++ będzie to include, a chociażby w PHP require. Nieważne, każdy język w jakiś tam sposób umożliwia dorzucenie takich bibliotek. Działa to wszystko po prostu tak, że jeżeli w jakimś programie użyję sobie takiej biblioteki, o powiedzmy tutaj importuję bibliotekę z działaniami matematycznymi, to potem będę mógł po prostu przywoływać różne funkcje, no nie tylko, ale tu powiedzmy, że funkcje, które są w tej bibliotece, normalnie by ich nie było, a które coś dla mnie robią. O powiedzmy ABS zwraca wartości bezwzględne. Tutaj od razu mam wynik, że to jest piątka, mam to wstrzyknięte, policzone, gdzieś tam widzę ten wynik i nie muszę się martwić, jak ta funkcja to zrobiła. Zatem moja jedyna trudność będzie polegała na tym, że muszę się zapoznać z zawartością takiej biblioteki, czyli co ona mi oferuje, jakie narzędzia mi daje i jak ich użyć, czyli jakie tutaj argumenty, powiedzmy, powstawiać, żeby zadziałały. Natomiast kompletnie jestem tutaj zwolniony z obowiązku zastanawiania się, jak to zbudować, żeby te minus 5 stało się 5 i tak dalej. Oczywiście to jest banalny przykład. Wiadomo, że te funkcje mogą być bardzo zawiłe i robią za nas niesamowite rzeczy. O na przykład możemy sobie w jednym z języków dorzucić taką klasę, która będzie odpowiadała za obsługę sieci i później, zupełnie nie martwiąc się, jakim cudem ta biblioteka łączy się z kartą sieciową, wysyła coś tam, dosłownie w kilku poleceniach, typu bardzo prostych, tam connect, tak, później w tym connect podamy jakiegoś IP-ka, podamy tu parę parametrów tego połączenia, gdzieś nawiążemy sobie połączenie i później zwykłymi takimi poleceniami jak send czy receive będzie można sobie to wysyłać te dane na jakiś IP, <laughs> jakiś inny host, czy odbierać. W jednym z moich kursów, bodajże właśnie z C++ jest Taka biblioteka SFML omówiona, ja tam zdaje się networka nie omawiałem, ale jest tam właśnie przygotowana taka biblioteka, którą jak sobie zaimportuję, to dosłownie kilkoma funkcjami mogę takie wysyłanie i odbieranie danych pomiędzy różnymi hostami w sieci realizować. I naprawdę nie muszę wiedzieć, jakim cudem oni tam tymi sterownikami tu zeszli do poziomu karty gdzieś, to co mnie to obchodzi? Wiem, że jednym prostym poleceniem nawiążę połączenie z jakimś tam komputerem. Wiem, że drugim wyślę jakąś paczuszkę danych. I tyle. Biblioteki, nie tylko ta, ale w ogóle, to jest serce programowania. Naprawdę, im lepsze biblioteki, a jeszcze jak za darmo, to już w ogóle, tym większe możliwości naszego programowania. Zatem sam język staje się tutaj tylko pewnym narzędziem, pewnym takim wspólnym protokołem czytania, pisania tego wszystkiego, łączenia, ale to te biblioteki, to co one potrafią zrobić, to jest siła również języka, może nawet większa niż sama jego składnia, gramatyka i wygoda. Bo jeżeli mamy nawet genialnie zaprojektowany język, ale ze słabym wsparciem, czyli te biblioteki, te jego możliwości są wątłe, małe, no to niestety no nie poszalejemy, po prostu. Spójrzmy więc na to jeszcze w ten sposób. Mamy zawsze jakiś core, jakiś rdzeń języka i to jest generalnie coś, co bardzo szybko jesteśmy w stanie się nauczyć, ale no właśnie, istnieje cała branża problemów dla grafików. Ja tu kilka wypisałem, tego jest po prostu multum, ale tu chodzi o pewną ideę. Powiedzmy, są różni matematycy, którzy wykonują jakieś ultraprecyzyjne obliczenia i potrzebują mieć bardzo dokładne te obliczenia i na ogromnych liczbach, prawda? Mamy ludzi, którzy projektują jakieś połączenia sieciowe, komunikacja. Mamy ludzi, którzy tworzą strony internetowe, czy chociażby gry. Te różne tutaj środowiska, które powstają dookoła nas, mają swoje jakieś specyficzne potrzeby. I teraz nasz język, powiedzmy, wymyślam, C++, niech sobie będzie. Jeżeli potrafi nam dostarczyć, zgodnie tutaj ze swoją składnią, używając tych wszystkich swoich reguł języka, jeżeli potrafi nam dostarczyć super biblioteki do obsługi grafiki, no to ja jak się nauczę tych bibliotek, no to będę tym językiem tworzył grafikę. Tym językiem rozwiązywał problemy matematyczne, czyli tutaj coś sobie pobieram, wstrzykuję, działam. Tutaj tak, będę mógł sobie zaimportować jakieś protokoły, jakieś metody, jakieś klasy obsługujące protokoły sieciowe, obsługujące różne połączenia z internetem. Jeżeli taką bibliotekę sobie załaduję, stworzę, co jest o wiele trudniejsze, bo trzeba wtedy doskonale rozumieć te wszystkie działania sieci, całą tą inżynierię. Dlatego czasem lepiej jest pobrać bibliotekę i tylko zobaczyć gotowe funkcje. W ogólnej wiedzy wiem, co robią. Połącz się, pobierz, nie? A tu już nie muszę wnikać w te szczegóły. Mogę Całe jakieś gotowe biblioteki do obsługi różnych rozwiązań takich do tworzenia stron pobierać, wstrzykiwać, korzystać, o ile są. Może są komercyjne, może są za darmo, no właśnie to różnie bywa. Na przykład jest taka darmowa biblioteka do grafiki SFML. No i cóż, no nie jest to może <laughs> grafika, takie środowisko, taka biblioteka, która tutaj pozwoli nie wiadomo co zrobić, no ale właśnie jest za darmo i potrafi nieźle wprowadzić w taką grafikę chociażby 2D. Zatem to, co mogę zrobić w moim języku, tak naprawdę jest ściśle związane z tym, jakie są dla niego dostępne biblioteki, kto je oferuje i za ile. Podobnie będzie z grami. Zobaczcie, taki temat, który często gdzieś ciekawi ludzi, zwłaszcza na początku. No wiadomo, wiele osób rozpoczęło tą przygodę swoją z komputerem od grania. I tu też mamy wiele różnych takich bibliotek. Czasami są one aż ubrane w pewne takie silniki, czyli nie tylko mogę w danym języku programować grę, ale dostaję całe takie zestawy bibliotek współpracujących ze sobą programów, jakichś narzędzi. Mówimy wtedy tak jakby szerzej, że nie jest to już tylko jakaś biblioteka, którą sobie importuję do mojego kodu, ale cały silnik, takie całe środowisko, które wspiera tworzenie jakiejś gry, a ten język jest wtedy tylko dodatkiem. Możemy wtedy powiedzieć, że mamy do czynienia z czymś takim, że jest jakieś potężne środowisko, jakieś Unity, jakiś Unreal Engine czwóreczka, czy cokolwiek w tym stylu, a ten język programowania to jest tylko po prostu sposób, w jakim tego wszystkiego używam, kiedy to koduję. I to też tylko jeden z nielicznych sposobów, bo taki silnik, taka już biblioteka rozbudowana, to już trudno w ogóle mówić o bibliotece, to nie tylko będzie samo korzystanie z kodu, tutaj z samego języka, ale może tu być zestaw przeróżnych narzędzi, które pozwalają tworzyć jakieś animacje metodami przeciągnij, upuść, wspierają po prostu całe projektowanie chociażby takiej gry, gdzie tych narzędzi nie związanych ściśle z programowaniem może być bardzo dużo. A samo programowanie to już wtedy, kiedy chcemy to wszystko w tym takim wnętrzu, w tych bebechach po prostu powiązać, połączyć, uruchomić, czyli kiedy projektujemy ten nasz świat, nasz pomysł, kiedy chcemy realizować te nasze algorytmy, te nasze działania, czyli stworzyć coś własnego. Wtedy wchodzimy jakby do wnętrza tego wszystkiego i tutaj w jakimś konkretnym języku to tworzymy. Przy czym taki wielki silnik może mieć w swoim składzie ogromną ilość różnych bibliotek, mniejszych, większych. Czyli wtedy mówimy już o takim całym zintegrowanym, potężnym środowisku, które pozwala mi tworzyć w konkretnej jakiejś branży oprogramowanie. Czy to właśnie gry, czy to może coś ściśle związane z grafiką, z animacją, czy chociażby z pracą w sieci. I tak dalej. Najczęściej z terminem silnik spotykacie się na pewno, kiedy właśnie mówimy o grach, terminy Unity czy właśnie Unreal Engine czwóreczka to są takie terminy, na które na pewno już trafiliście. A na koniec jeszcze taka mała refleksja. Na pewno spotkaliście się z takim pytaniem, który język jest lepszy? Osobiście uważam, że nie ma odpowiedzi na to pytanie. Jest to pytanie bez sensu. Czasami o tym, że język jest popularny, decydować może moda. Chociaż to pewnie nie jest aż takie ważne. Natomiast po tym, co usłyszeliście o tych bibliotekach, silnikach, pytanie powinno nasuwać się samo. Język może być dobry w tym, w czym ma super biblioteki, super wsparcie. Zatem może być tak, że sam język w swojej składni, gramatyce może być śliczny, piękny, przemyślany, ale nie ma dobrych bibliotek i nie będzie uważany za język dobry. Może być odwrotnie, język może być bardzo skomplikowany, zawiły, nawet trudny, ale z racji jakiejś swojej dojrzałości, potężnego community, dobrych bibliotek, które są i to jeszcze może za darmo, może być popularny. Co więcej, niektóre języki mogą być świetne w jakiejś dziedzinie właśnie ze względu na te popularne, znane biblioteki i wtedy mówienie, że ten język jest tak lepszy we wszystkim, jest bez sensu. Możemy powiedzieć, w tym ten język jest świetny. W tym to w ogóle się do tego nie nadaje, bo nie ma żadnego wsparcia. A w tamtym to nawet niemożliwe, żeby się odnalazł, bo to jakaś inna technologia w ogóle. Zatem to pytanie, moim zdaniem, pozostaje bez odpowiedzi. Chyba że będziemy mocno precyzować takie pytanie. Na przykład, który język jest lepszy do początkowej nauki tworzenia stron internetowych i to jeszcze zawęzimy na przykład w jakiejś tam technologii. No to tutaj moglibyśmy teoretycznie pokusić się o jakieś porównania. Ale tak po prostu, który język najlepszy, to moim zdaniem nie ma odpowiedzi na to pytanie. Ono jest po prostu głupie. No. Tyle jeśli chodzi o ten krótki materiał. Biblioteki, czyli coś, co rozwija nasze możliwości. No i trzeba by kiedyś zastanowić się tak, kto te wszystkie biblioteki robi, bo naprawdę ci ludzie to tak, aż chce mi się to powiedzieć, świetna robota i to są tacy właśnie projektanci całego tego świata, bo dzięki tym bibliotekom, zwłaszcza które są gdzieś za darmo, możemy z nich korzystać. Uważam, że właśnie dzięki tym narzędziom gotowym każde kolejne pokolenie programistów rozwija się, wnosi coś nowego i nie musi się ciągle uczyć tego samego. Oczywiście podstaw tak, ale potem możemy brać coraz to dojrzalsze rozwiązania. Uważam też, że na całe programowanie w świecie składa się każde kolejne pokolenie programistów, ponieważ to jest ciągły taki proces jakiegoś dojrzewania w programowaniu. I w pewnym sensie Może być nawet tak, to już tylko taka moja refleksja na koniec, że może w pewnym momencie będzie to już za trudne, bo będzie do zrozumienia bardzo dużo, a może wprost przeciwnie, może tak dojrzyjemy w programowaniu, że będzie ono coraz bliższe swobodnemu wyrażaniu się, że będę, już abstrahuję, mówił do komputera, a on będzie wiedział, jak zamienić to na programowanie. A może po prostu zastąpią nas AI i w ogóle nie będziemy programować, tylko będą programować maszyny same siebie. Takie pomysły się już pojawiają. Niektórzy twierdzą, naukowcy, że to jest realne. Tyle o tych bibliotekach. Miłej reszty dnia.